W polskim świecie mediów znowu zaiskrzyło, a to za sprawą publicznego wsparcia, jakie Filip Chajzer okazał Karolowi Nawrockiemu, który zamierza ubiegać się o urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To wydarzenie wywołało liczne reakcje, a krytyka, która spadła na Chajzera, była niemal natychmiastowa. Jak to często bywa w mediach, jedna decyzja, jedna opinia może rozwinąć się w prawdziwą burzę. W kontekście tego wystąpienia Filip Chajzer pojawił się w programie Dzień Dobry TVN, gdzie spotkał się z Anną Wendzikowską, która nie kryła swojego zaskoczenia. Powiedziała mu wprost, że była ciekawa, co jest wynikiem tego publicznego poparcia dla Nawrockiego i w mgnieniu oka w sieci zawrzało. Wśród krytyków Chajzera znalazła się znana z telewizji aktorka Dorota Naruszewicz, która zdobyła popularność dzięki roli Beaty Boreckiej w serialu Klan. Jej komentarz na temat działań Chajzera szybko zauważono i powstała dość burzliwa wymiana zdań. W swoich słowach Naruszewicz zasugerowała, aby Chajzer nie rozczulał się nad sobą, ponieważ jako osoba publiczna musi być świadomy konsekwencji, jakie wynikają z jego decyzji. Tuż po jej wypowiedzi Chajzer postanowił zareagować. Niezbyt spodziewał się, że jego obronne argumenty sprowokują Annę Wendzikowską do reakcji, która może ujawnić nie tylko jego pompę, ale także jego znajomość sytuacji w mediach. W dalszej części artykułu przytoczono opiekę reportaży Anny Wendzikowskiej, która z kolei nie szczędziła słów krytyki na temat Chajzera, dodając, że w jego krytycznej odpowiedzi można zauważyć analogię do komentarzy Doroty Naruszewicz. Aktorka zwróciła również uwagę, że jako obecna w mediach osoba powinna być świadoma tego, jak kontrowersyjne stwierdzenia mogą mieć wpływ na wizerunek polityka, którego popiera. W toku dyskusji konfrontacja między Chajzerem a Wendzikowską przerodziła się w osobisty atak. Chajzer przypomniał swojej interlokutorce o jej upadku na przestrzeni lat w telewizji, zauważając, że może powinna się skupić na autorytecie, który utraciła przez swoje błędy. Tego typu uwagi tylko zaogniły sytuację, a reakcje w sieci były natychmiastowe. W odpowiedzi na ciąg oskarżeń i nieprzychylnych komentarzy, Chajzer postanowił podziękować Wendzikowskiej za to, że zwróciła mu uwagę. W swoim poście nie tylko wyraził wdzięczność, ale i pozwolił sobie na szczyptę uszczypliwości, odwołując się do jej przeszłości w branży. W odpowiedzi Wendzikowska już nie skomentowała słów Chajzera, co sprawiło, że temat zaczynał przybierać nie tylko medialny, ale i osobisty wymiar. Chociaż wymiana zdań pomiędzy uczestnikami tej medialnej potyczki może wydawać się nieco bzdurna, to jednak dobrze odzwierciedla zawirowania, jakie panują w świecie mediów. Ostatecznie, niektórzy aspektują, że wsparcie polityczne powinno być przemyślane, a słowa wypowiadane przez popularne postacie mają moc wpływania na opinie publiczne. A w takich sytuacjach wszyscy muszą pamiętać, że każde publiczne poparcie niesie ze sobą nie tylko korzyści, ale i ryzyko.